Prawda, co chcesz.
Ej, ej, ej!
Nie, my sobie poradzimy, bo on, wie pan, może krzywdę komuś robić.
W dół to. Kamerzysta! Kamerzysta, chodź, wstawaj!
Boże, patrz, jaki tu syf jest w ogóle.
Boże, co tu się dzieje? Po jakimś melanżu pewnie, czy coś.
Sprzątaczkę No, ostro. Dobra, weź go budź, bo on musi to zobaczyć.
Grubo. Kamerzysta, mam dla ciebie odcineczek piękny.
Skakuj na niego.
Kamerzysta!
Wyjdź stąd!
Nagrywamy! Nagrywamy, chodź!
Wyjdź!
Ściągaj to, mam dla ciebie maskę, to twoja ulubiona maska.
Kamerzysta, musisz to zobaczyć. Musisz to zobaczyć, co on wymyślił. Jak to zobaczysz, to oszalejesz, naprawdę.
Co znowu wymyśliłeś, dredziasty? Nie mam czasu na twoje...
Nagrywamy odcinek, nagrywamy
Po pierwsze, nie mam siły.
To jest chore.
odcinek.
Zamknij się, nie mam siły, nie mam czasu i nie mam chęci w ogóle na twoje głupie pomysły. Idę spać.
Ale musisz to zobaczyć!
Chodź, mam dla ciebie gości.
Co się dzieje?
No, kogo on wziął? Jak to zobaczysz, co to jest na dole.
Kogo znowu wziąłeś? Znowu twój nienormalny znajomy jakiś kolejny przylazł tutaj?
Gorzej.
Rozmawialiśmy o tym, dredziasty, już rozmawialiśmy. Nie chcę tu żadnych twoich znajomych.
Ale słuchaj, to jest idealny, idealny materiał na odcinek.
No i gdzie ten twój znajomy?
Ale bez kitu tam był, naprawdę, ja też go widziałam.
Ja go przed chwilą na kamerach widziałem. Poczekaj, musimy go gdzieś znaleźć, może gdzieś tu.
Poczekaj, poczekaj, poczekaj. Mówisz, że jakiś twój znajomy przyszedł tutaj, kręci mi się po terenie. Zaraz wezmę ochronę i zaraz go zawiną.
Ale słuchaj, no nie bądź taki. Musimy dać mu szansę.
Ale no to jest szaleństwo, dredziasty.
Nie wiem, nie ma go na kamerach. No nie ma, no nie wiem, może na ogród wyszedł. Nie no, to są jaja jakieś, to jest jakiś psychol.
Pokaż go. No mówiłam ci.
Wy jesteście normalni? Tak właśnie dredziasty przyprowadza ludzi, którzy uciekają z psychiatryka. Ja go nie wpuszczam i on ma... Nie śmiej się. Ja go nie wpuszczam. Jeżeli tu wejdzie do tego domu, obiecuję, że zrobię ci krzywdę.
Dobra, co ty?
Ale on zamarznie zaraz.
Nie nagrywam. Nie nagrywam tego. Pierwsze to.
Nagrywamy dzisiaj odcinek, nie słuchamy go.
Nie nagrywam. Nie nagrywam tego.
Ale no słuchaj, ale to szczerze będzie dobre na kanał, pomyśl sobie.
Nie nagrywam tego.
Ale kamerzysta, no pomyśl sobie, jakie to będzie dobre na kanał.
Dobre na kanał, przecież to jest chory psychicznie człowiek, on z psychiatryka uciekł.
No i co z tego, ale on jest jak Bobas wygląda. Otwórz mu.
Nie słuchamy kamerzysty. Czasami nie trzeba słuchać kamerzysty, pamiętajcie.
Trzeba.
Siemano, stary. Stary, co tam? Co tam u ciebie? Chciałeś się spotkać i mam dla ciebie fajną miejscówkę.
Tam jest tata na górze.
Chcesz usiąść?
Idź do taty na górze.
Chodź. Ej, chodź, chodź, chodź. Pokażemy mu, jak to wygląda.
Co to jest za psychol? Co to jest? Co? Weźcie tego psychola. Weźcie stąd tego psychola.
Ja nie mogę, to będzie hit. Możesz się rozgościć, to może być twój pokój.
Ej, ale tu masz łóżeczko.
Dobra, ostatni raz ci mówię, masz zabrać stąd tego psychola.
Ale pomyśl, jakie to będzie dobre na kanał. Pomyśl o kanale, przecież ludzie go pokochają.
Dobra.
Dobra, jakoś nad nim
I pokochają, ten typ jest chory psychicznie.
Ale wytresujemy go.
Który pokój dla niego? Ja bym mu pokój zrobił gdzieś tutaj.
No on z tatą musi spać.
Ze mną?
No.
Chyba oszalałaś już po całości. Bez przesady. Nie możesz z nim spać.
Ale kamerzysta, stój!
<laughs>
No ale on jest w swoim pokoju.
Macie 5 minut, ma stąd zniknąć.
Słuchaj, jak stracę pracę przez ciebie, to zobaczysz, dobrze mi jest tu, a kamerzysta nas wywali przez to, bo ty odwalasz, już przesadzasz, naprawdę.
Dobra, nie przejmuj się, nie ma...
No nie, nie przejmuj się, bo co potem zrobimy? Przez jeden głupi film nie mam ochoty stąd wylecieć.
Ale ile wyświetleń, zobacz na niego, on jest chory!
Ale nie widzisz, że kamerzysta tego nie chce? Nie widzisz tego?
No to co chcę...
Może byś się go bez kitu zapytał o zdanie, a nie ty do mnie przychodzisz, że mamy to namówić, pokazujesz mi to coś i każesz mi go przekonać.
Dobrze. Dobra, ja mam dobre pomysły, to co, mam go teraz wywalić?
No tak, teraz go wywalamy, bierz coś, żeby go skusić.
Dobra, jadłem tu przed chwilą cuksy. I co, chcesz go wywalić, tak?
Tak, wywalamy go.
Jesteś pewna, że nie chcesz nagrywać tego odcinka?
No a nie słyszysz? Dobra, pogadamy, pierw go wywal w ogóle z tego domu, bo on jest wkurzony.
Dobrze, bo... Kurczę, no. Ej, halo! Big Baby! Big Baby!
Big baby, chodź, dziubasku.
Dziubasek, chodź! Chodź! Siemanko, chcesz cukierka? Chodź na dół, chodź! Chodź, chodź, zaraz ci dam, chodź! Usiądziesz sobie na chwilę na dole. Chodź, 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 chodź. Chodź, za rączkę, tak? Uważaj na schodki. 1, drugi, trzeci, czwarty, piąty, szósty, siódmy, ósmy. Jej, udało się.
Na dwór, weź go na dwór, mówiłam ci.
Chodź, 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 wychodzimy. Ty, ale on jest ciężki, jaki on jest wielki.
No bo takiego wziąłeś, ja nie wiem skąd ty go wyczasnąłeś.
Ale on jest ogromny.
Mówię ci, wywal go, bo jak stracimy...
Co mi? Ale on jest szarpie, jaki on silny jest.
Jak kamerzysta cię wywali, to zobaczysz, będziesz żałował.
Pomocy. O, wow. Dobra, masz te cukierki.
Wywal go, no mówię ci!
Chodź, idziemy, chodź, uwaga na szklankę, bo się zaraz wywróci.
Chodź.
Chodź, chodź.
Daj mu, poczęstuj go. Chodź, chodź szybko.
Chodź, cukiereczka dostaniesz, chodź, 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 szybko.
Co tu się dzieje?
Wywalamy go właśnie. Spokojnie, kamerzysta, nie denerwuj się już.
Nie denerwuj się.
Dobra, weź go, dredziasty, weź go, bo...
Ej, on chyba pomyślał, że jesteś jego tatą.
Chodź, ubieraj buciki, chodź, idziemy. Taksówkę wzywamy już, tak, taksi już zaraz będzie na miejscu, tak?
Bierz jego buty. Stój tu, stój tu, stój tam.
Taksówka już jest w drodze.
Ej, co ty, kamerzysta, robisz? Ale weź chociaż przemyśl to, bo to będzie dobry hajs. Naprawdę, no pomyśl sobie go.
Ubierz go i...
Dobre wyświetlenie.
Posłuchaj mnie, chodź.
Ubierz go, dredziasty, ubierz go, dredziasty.
Chodź. Chodź, posłuchaj mnie. Słuchaj, to będzie dobry hajs.
Jeden.
Pomyśl sobie o hajsie.
Nie będzie, ale moja renoma, moja renoma, moja renoma.
Ale popatrz, jak to będzie, jak on będzie... Ale słuchaj, to będzie hit internetu.
Co? Tak.
Boba schodzący, on będzie robił wszystko.
Ale wiesz, co mogą mi zrobić? Wiesz, co mi mogą za to zrobić, że biorę do filmu chore osoby psychicznie? Z psychiatryka?
Ale on nie... To jest dziecko.
Nie, bo będzie, że wykorzystuję chore psychicznie osoby.
Dobra.
Ma stąd zniknąć, ma stąd zniknąć.
Ale proszę, no spróbujmy chociaż jeden odcinek, no co się stało?
Ale on jest chory psychicznie.
No i co z tego, ale to jest wielki bobas.
Ale jest chory.
Dobra, masz cukiereczka, masz, masz.
Ale patrz na hajs, jakie będzie wyświetlenia, jakie będą zajebiste, naprawdę.
Nie.
To będzie hit internetu. Jak nagramy takie coś z nim, to popatrz, jaki to zrobi szum.
Już! Dredziasty!
Musimy zrobić coś.
Dredziasty, wydł!
Posłuchaj mnie, widzisz, co się dzieje na kanale, musimy coś zrobić. A to będzie hit.
Ty mnie odpychasz, wywalasz mnie. Weź przestań z takim czym! Ja się do niego już nie zbliżam, co nie? Jak mnie rzucił!
A i wiesz, ale ty po nim sprzątasz, nie?
Dobra, patrzcie, jak to się robi.
To co? Co ty chcesz zrobić teraz? Kamerzysta.
Ale co ty robisz? Ale przemyśl to, naprawdę to będzie dobre.
Patrz, patrz, czekoladka. Czekoladka.
Ale kamerzysta, no weź, to jest duży bachor, jest silniejszy od ciebie. A jak rozwali ci drzwi? Co ty narobiłeś? Jak zwykle, twoje piękne pomysły, gratulacje.
Dobra, dobra, posłuchajcie.
Otwórz mu.
Na spokojnie, na spokojnie trzeba przemyśleć sprawę. Nagrajmy z nim ten odcinek i oddajemy go do psychiatryka wieczorem, okej? I patrz, patrz, co ten człowiek robi.
Skąd ty bierzesz takich ludzi?
Dobra, bo rozpieprzy drzwi, dobra.
Zadowolony?
Witam Państwa bardzo serdecznie, ja jestem kamerzysta. W dzisiejszym odcinku będziemy... Nie wiem, co będziemy. Opiekować się chorą psychicznie osobą, która udaje dziecko. Nie wiem, jak to w ogóle wytłumaczyć. W każdym razie dredziarz wraz z psychofanką po prostu mnie na to namówili i tak to wszystko wygląda.
Będzie grubo.
Ja widzę w nim potencjał i ja widzę w nim potencjał.
Ja nie widzę żadnego potencjału, w każdym razie proszę idź po niego.
Wydaje mi się, że jest super.
Do auta go zapakuj, tak?
Baba, baba, bubu, chodź. Chodź. Big baby.
On ci krzywdy zaraz zrobię.
Nic nie zrobi, chodź, on jest grzeczny. Zobacz, to patrz, ja ci pokażę za sobą. Chodź, tutaj jest twoje miejsce. Nie mogę tego otworzyć. Ma ktoś jakieś kluczyki?
No ja mam kluczyk.
No to otwieraj to. Dobra, zapraszam cię tutaj.
O Boże, uważaj! No i co ty wziąłeś? I co, jesteś zadowolony z siebie?
No.
Dobra, to niczym nie świadczy. Zobaczymy, co będzie dalej. Spójrz na niego.
Powiedz coś, proszę.
Ja już nic nie mówię. Dobra, a przypadkiem ten typek nie występował w tym filmie, gdzie byli ludzie przywiązani do drzewa i na odwrót byli przywiązani? No, wytłumacz mi, dlaczego on jest teraz jakiś chory?
Szybciej, szybciej!
Szybciej!
On ma dwubiegunówkę.
Szybciej! Już!
Jeszcze raz?
Dwubiegunówkę.
Czyli?
No ma chorobę, dwubiegunówkę.
No, że zmienia mu się osobowość, dwie osobowości ma. Ale ten...
W sensie, że raz jest normalny, a raz jest... Ale on ma stwierdzoną chorobę psychiczną, czy nie?
No tak, zobacz, on jest teraz dzieckiem. On jest dla mnie jedną wielką tajemnicą. Ja nie wiem, co on ma w głowie.
Ale silny jest pieprzony. Prawie mi rękę urwał.
No silny jest strasznie.
Bo on jest wielki. Ale to czemu ty nam od razu o tym nie powiedziałeś, że on był?
No właśnie, dlaczego nie powiedziałeś od razu, że jest chory psychicznie?
No właśnie po to on tutaj jest. On ma dwubiegunówkę.
Ale wiesz, że takie osoby to często mogą być po prostu nieprzewidywalne i coś zrobić?
No jest nieprzewidywalny i dlatego jest na naszym kanale.
No to wtedy a jak co, jak mnie złapie za kierownicę i nagle skręcimy w prawo albo w lewo i będziemy mieć wypadek?
No to będziemy mieli wypadek.
To co wtedy zrobisz?
Ja pierdzielę.
No chyba, ale naprawdę przemyśl to sobie.
Dobra, musimy się zatrzymać, kurde, weź wyłącz kamerę.
Dobra.
Daj mi kamerę, ja nie będę tego.
Ale no weź, no dlaczego?
Ja nie będę tutaj prowadzącym, jeżeli chcecie, to sobie bądźcie prowadzącym. Pilnuj go w ogóle.
Ale to jest twój tata. Znaczy, to jest twój tata.
Ja się boję, że ja go nie upilnuję.
Weź go pilnuj.
On już ucieka. On już ucieka.
Dobra, weź go goń.
Dogoń go, ty, bo jak zaraz coś zrobi.
No chodź, weź go trzymaj. Zobacz. Chodź tu, Bubu.
Mieliśmy iść na zakupy, tak? Masz być spokojny.
Bubu, chodź. Idziemy na zakupy. Trzymaj go, kurde.
Idziemy na zakupy, musimy mu kupić ubranie.
Jakąś smycz mu szelki trzeba kupić. Szelki.
Ubranie jakieś mu musimy kupić.
Chodź.
To jest chore, to jest chore.
To, ale to twoja wszystko wina.
Dobrze, no dobrze, ale musimy mu... Pa, ubranka dla dzieci. To jest twój sklep, stary, wchodzimy do tego sklepu.
No, na pewno w jego wielkości.
A nie, to są za małe rzeczy dla niego. Dobra, co byś chciał?
Dobra, dawaj, weź go prowadź.
Co byś chciał? Cały sklep należy do ciebie, masz wszystko, co sobie zapragniesz.
No bez przesady.
No jak bez przesady, trzeba dbać o dzidziusia.
A dlaczego ty w ogóle mógł...
Dobra.
Ale ty za niego zapłacisz, pamiętaj za to wszystko.
No dobrze, a co tu wybieramy?
Ja nie będę za to płacić, nie?
Orzeszki.
No uważaj, co robisz! Boże, ty zaraz rozpieprzone dziecko.
Dobrze. O, ciperki sobie weźmie. A wiesz, że nie można jeść słodyczy w tak młodym wieku?
Dobra, chodź, dredziasty.
Dobra, bierzesz tak naprawdę co chcesz.
Ej, ej, ej! Weź
No to,
Jak
to łap!
widzisz, co on robi?
odratował. Dobra, nie przejmuj się, stary, chodź, jedziemy dalej.
Ej, ale no, to ty musisz nad nim zapanować.
Co może byś chciał wziąć? <laughs> Otworzył lodówkę i pojechał dalej.
Słyszysz? Ty musisz nad nim zapanować, no bo on zaraz rozwali cały sklep.
Dobra, co chcemy? Jaką czekoladkę? O, cały karton masz.
Ale ty słyszysz, co ja do ciebie mówię? To on jest jakiś nienormalny.
Jak cały karton? Ja za to płacić nie będę.
Ej, ty oszalałeś, ej, ty słyszysz?
No i dziecko <laughs> zadowolone, szczęśliwe.
Ej, nikt nie będzie za to płacił. Ej, on jest nienormalny, że on...
Ty myślisz, że ja za to zapłacę?
Ja za to zapłacę.
Jezu.
Dobra, chyba musimy się cofnąć, pojedziemy w tamtą stronę.
Nie robić takich rzeczy i nie nagrywać w sklepie.
Jakich rzeczy?
Ale my jesteśmy...
Wyłącz to.
Oj, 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 a co się stanie, jak nagram?
Mam zasłonić tą kamerę?
Oczywiście, proszę bardzo.
Kamerzysta! Musisz go nad nim zapanować, ty też!
Nad kim?
Wszystko może teraz jakieś owoce, <laughs> co byś chciał jeszcze? A co dzisiaj na obiadek chcesz?
Ale dlaczego w ogóle wziął...
Cebulę? Dzieci nie lubią cebuli, to jest B.
A kto będzie mu gotował?
Cebuli nie jemy.
Ale kto za to będzie płacił?
Ja za to nie zapłacę, dredziarz, nie?
Ja też zapłacę, zbijemy się na dwóch. Zrobiliśmy kółeczko, coś jeszcze sobie życzysz?
Jak na dwóch?
Dobra, ja zadowolony jesteś?
Dredziarz, ja ci powiedziałem, ja za to nie płacę.
A, moja krew,
Że co?
Ale co powiedział?
moja krew. Zaraz zobaczycie.
Ale co on powiedział?
Zaraz zobaczycie, dobra.
No powiedz!
A pić piwo będzie...
Mamy to jest.
Ale przecież to jest dziecko, on jest chory psychicznie, jeszcze mu dajesz piwo? Zresztą on podobno bierze jakieś chyba leki na to wszystko, na tą dwubiegunówkę, tak? Czy nie?
Jaką dwubiegunówkę? Nie ma żadnej dwubiegunówki już.
No przecież to jest ta choroba jego, powiedział je sam.
Cicho, nikt nie musi wiedzieć.
Co to ma znaczyć?
Ale o co chodzi?
A to o co chodzi?
No bo to jest moje dziecko, proszę pana.
Proszę pana, proszę panią, nie ma, to jest głupi dowcip, tak? To jest głupi.
No proszę pana, kupujemy rzeczy dla dziecka.
Ten pan jest, nie widzi pan, że on jest nagi, rozebrany?
Ale jak no przecież ma pampersa.
To jest miejsce publiczne.
On ma pampersa, proszę pana, nie widzi pan?
Proszę towar wyładować i opuścić sklep.
Ale jak to się w ogóle traktuje osoby? No nie widzi pan?
Normalnie się traktuje osoby.
No ale my kupujemy. My kupujemy dla dziecka.
Mam wezwać policję? Czy to jest dziecko, to jest dorosły mężczyzna.
Robimy zakupy.
Proszę sobie nie...
Nie, to jest... Ale on jest po prostu chory, on ma chorobę, trzeba... Wie pan, to nie można tak...
Pani jest chyba chora, proszę panią.
Słucham? Nie, ale on ma chorobę, proszę pana.
Nie róbcie sobie...
I po prostu...
Proszę opuścić sklep.
Wozimy tego psychola do psychiatryka i nie nagrywam z nim filmu.
No, to już jest przesada.
Głodny, głodny! Głodny, tata!
Dobra, pojedziemy do McDonalda i potem do psychiatryka od razu,
Głodny!
No
Tak,
tak?
dobra.
tak, tak. Głodny.
Jezu Chryste.
Boże.
Głodny!
Jedziemy do psychiatryka czy nie?
Nie!
Nigdy nie chcę mieć dziecka.
Nie! Głodny!
To do McDonalda i do psychiatryka.
Nie!
Do McDonalda?
Tak.
I psychiatryka.
Nie!
Nagramy to do końca i oddajemy go do psychiatryka, nie?
Dobra.
I nakarmimy go, bo może w sumie rzeczywiście jest głodny, szkoda.
Dobra.
Głodny. I zabawki!
Boże, jeszcze jestem jego mamą, no nie!
Mama, chodź!
Kamerzysta, zrób to!
Mama, to, to, to i to, i to.
Może cały sklep od razu. Ale jedną sobie musisz wybrać.
Nie, ja chcę cztery.
Nie!
Tak.
Jedną!
Nie.
Jedną powiedziałam.
To.
Dobra, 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 tylko proszę idź już do góry, dobrze? Idź do góry. Zaprowadź go do góry. Jak go wziąłeś, to tutaj go teraz zaprowadź.
Chodź, chodź, chodź tam.
Już, do góry. A my zamówimy jedzenie, dobra?
Nie, proszę opuścić restaurację. To nie jest miejsce na zabawę.
Słucham?
To nie jest miejsce na zabawę. Proszę opuścić restaurację.
Ale dlaczego pani do mnie mówi?
Mówię do was wszystkich.
Ale ja nie opuszczę restauracji, dlaczego mam opuścić restaurację?
To nie jest miejsce na jakieś żarty.
On sobie usiądzie w rogu i go nie będzie widział.
Ale to, że on jest przebrany.
Nie, ale ja to.
Ale...
Nie, to nie są normalne spodenki.
Dobrze, proszę wezwać ochronę. Tak, jak najbardziej.
Boże, trzymaj, trzymaj dziecko, zadowolone.
Mama, mama.
Ale po co się dla mamy? Kogo my tu przyprowadziliśmy? To jest szok.
Nie działa. Nie działa, mama. Mama.
No, to trzeba ćmukać. Co to jest?
Niedobre.
Jak to działa? Musisz to wywalać.
Mama.
Złe dziecko, złe dziecko. Spokój się, złe dziecko. Musimy go wytresować. Weź to ciumkaj, bo ty gdzie masz smoczek? Ciumkaj to.
Nie wiem, dla mnie to jest chore, nie? Weźmy, odwieźmy już do tego psychiatryka, bo już nie mam siły, serio. Wow!
Gdzie masz czapeczkę? Będzie zimno.
Bez czapeczki to tak zimno ci będzie, przeziębisz
Gdzie ma?
Nie wiem.
się.
Znaczy, gdzie on ma tego smoczka?
Nie wiem, zgubiłem.
Dzień dobry. Ciumkaj to. Już go zabieramy, wiem, że on jest straszny.
Dobry. Człowiek powinien się ubrać.
Ubierz się, dzidzia. Ja nie wiem, wie pan, właśnie go do psychiatryka zabieram. Jest bardzo straszny.
To co, dzwonić na pogotowie i policję?
Nie, my sobie poradzimy, bo on, wie pan, może krzywdę komuś zrobić. To jest...
W dół to.
Ale ja nagrywam ją.
Nie interesuje mnie to.
Ale ja mam prawo nagrywać.
Masz prawo posłuchać mnie, bo tu jestem.
Ale ja mam prawo nagrywać.
Tak?
Oczywiście.
To nagrywaj tak, żeby nikogo innego nie było widać.
Ale ja...
Ale ja nie nagrywam, ja nagrywam tylko ją.
No. A jak zobaczę tam ten tył w kadrze?
Tak? Już dobrze?
Kogo?
W kadrze jak zobaczę tył, to co będzie?
Ale co?
To będzie zamazane twarz i co?
No. Słuchajcie. Prosta sprawa.
Zły pan.
Zły pan.
Zły.
Wychodzimy. Zły pan.
Dobra, chodź, chodź.
Zły pan.
Dobra, tak jak się umawialiśmy, a umawialiśmy się w taki sposób, że jak nagramy ten film, to oddacie go do psychiatryka. Mi się już nie chce dalej nagrywać, także proszę go zabrać. Dredziasty, to jest
A nie chcesz mieć synka?
synka, jak on jest starszy ode mnie pewnie, trzymaj to.
Nie, no nie jest starszy od ciebie.
No może nie jest starszy ode mnie, ale jest chory psychicznie. W każdym razie, Dredziasty, masz kluczyk do auta.
Wychowasz go.
Ja idę.
I co zrobiłeś? Zły bobas.
Macie odwieźć go do psychiatryka, nie wiem jak to zrobicie. Nie.
Ale no to daj klucze do samochodu.
Dałem już dredziastemu. Dredziasty, mam nadzieję, że umiesz prowadzić. Ja idę spać, bo jestem zmęczony przez was.
No.
Obudziliście mnie wcześniej rano i ciężki dzień.
Ale no weź może trochę nam pomóż, a nie tak nas zostawiasz.
Zobacz.
Ale co, zły odcinek będzie?
Nie wiem, w dupie to mam.
To chociaż się już pożegnaj.
Montujcie to sobie, wrzućcie. Do zobaczenia państwu. Ja nie biorę za to odpowiedzialności. Ja za ten odcinek nie biorę odpowiedzialności. Ten człowiek jest chory.
No i co teraz robimy z nim?
Co?
Bierzemy go do psychiatryka i koniec.
Dla mnie praca się skończyła 3 godziny temu.
Tak jak powiedział. No ale no chyba sobie żartujesz, no przecież on kazał nam to wywalić. Jeszcze to ty go, ale to ty go przyprowadziłeś, teraz musisz go teraz oddać.
Ja już skończyłem.
Ja ci tylko pomogę.
Dał mi klucz. Ale słuchaj, dał mi kluczyk, jeszcze sobie elegancko do domu podjadę autkiem. Sobie radź.
Słucham? No chyba mnie z nim kurde nie zostawisz, co jestem jego matką? Ty go kurwa przyprowadziłeś.
Ja już skończyłem to, co miałem zrobić, zrobiłem.
No ale dlaczego, no ale no nie musimy go wziąć.
I co? Jadę do domu. Dobra, daj mi spokój, ja już skończyłem robotę na dzisiaj.
Ale musimy go wziąć.
Ale co ty do mnie mówisz? Ale ty idź stąd Zasubskrybujcie kanał, nie zapomnijcie o zostawieniu łapeczki w górę.
A kto go przyprowadził? Kto go przyprowadził, się zapytałam. O lajku.
Ja się z wami żegnam. Siema, nara, elo.
Dobra, idę z tobą, ale ja wszystko zwalę na ciebie, dredziasty.
Widzimy się w następnym odcinku. Siema.
Dobra, ja nie wiem średnio, co mam zrobić. Muszę oddać mu kamerę. Przeproszę go. No i jadę z nim, dredziastym. Ej, kamerzysta.
Nie, wyjdź stąd, proszę cię, wyjdź stąd.
Przepraszam cię za to naprawdę, bo to on wymyślił. Ja nie wiedziałam, co ja mam zrobić w ogóle. Przepraszam cię.
No dobra, no weźcie go do tego psychiatryka i tyle, no.
Dobra, jutro pogadamy, dobra?
Weźcie go do psychiatryka i tyle.
Dobra. Pa. Śpij dobrze.
Tata, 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 spać,
Co jest? Kurwa, mieli go wziąć do jebanego psychiatryka!
spać, tata,
Wiolka! Dredziasty!
tata.